Spuścizną. Twoje oczy już nigdy się nie przyśnią. Cienka linia między miłością i nienawiścią. Dziś mam wszystko, mogę wszystko, a żyję tylko zemstą jak Monte Cristo. Twoje oczy już nigdy.
Cześć, z tej strony Samsung 2 i dzisiaj ładujemy.
No. Ekipa się nie zmieniła.
No, może ktoś dojdzie, ale na razie nie.
Na razie nikt nie ma tych modów. Tylko mój sąsiad. Ten sąsiad to on nie ma telefonu, co my mamy.
Fuck, ten case nie ma tych.
Czego? Daj, to ja będę ładował, co?
Nie no, dobra.
Bo to musisz do końca dojechać i wtedy chwytać.
Okej.
Musisz do końca jechać. Tak ją przytulić. No i teraz, chwytaj. Musisz w dół trochę, no chwytaj. Ściągaj to. O. Lepiej... O! O!
Uff.
Sterownie. Teraz. Tylko żeby nie wyleciała jak... No wiesz. Jedna by się... Ale krzywo to spadnie, bo jest krzywo przyczepa chyba. Dobra, opuszczaj pan, opuszczaj. No.
Jezu! Fuck!
A nie. Chwytaj tak po pół, wiesz jak.
Chcesz? Spróbuj ty. Się przygotuję na zamknięcie burty.
No, zamykać to nie będziesz. Albo będziesz.
Albo spróbuj tak.
No a jak? Co?
No. Niżej. Już.
<laughs> No nie.
No nie.
2 minuty.
Coś mi się, widzowie, wydaje, że dzisiaj raczej ten odcinek się mocno zmieni.
Czemu?
Czemu? Że ja pojadę orać?
No pojedzie... Nie. Skrzywiły się trochę.
Dawaj.
Nie takie łatwe, panie. Pan nie umiał, to ja też.
Poczekaj. Fuck!
No ja to specjalnie tak zrobiłem, panie.
Aha.
I kto tu chciał robić w takie coś? A nie lepiej by było już kupić te widły z... Widły takie? Chyba kupimy... No dziękuję, to pan jedzie po nie. Pokażę pan widzom, jak pan robi. Jedzie po widły i ładuje.
No okej. Łoki, panie.
Jechać do towarzystwa? Towarzystwa?
A po, jak tam chcesz?
Swoim ciągnikiem. <laughs> Paliwo nie idzie na mój koszt. Lol, ej, pan niech zejdzie.
Ile tam minut?
3.
No to jest.
4. 4.
Pojedziemy skrótem. O matko, no piesce wreszcie zamknie
No ja kierunkowskazy są. Pan mnie
Lagi troszkę, ale no, może być.
nie wytrzyma w to, ja...
Fuck!
Co? <laughs> To przejechał?
I do tyłu.
Jedziesz pan?
Teraz ja ładuję. Bo ja tymi widłami już się nauczyłem ładować.
No do...
O fuck! Bo zaraz komuś piłkę zmiażdżę.
O!
No! Co ty robisz, panie?
Ja miałem pani kierunkowskazy włączone, to pan.
Szkoda, że w tym case'ie nie da się złożyć tego tura, no nie?
5. 5. No i potem jakbyś przewoził tak widły? Szkoda, że nie jest dokupi...
Ale mi chodzi, że na przykład jak oram albo coś, no nie?
To możesz dokupić. Dobra, od tamtąd zaczynamy, od tej belki tu. Od końca zaczniemy.
Jak widzicie, są tu paski, ale no już trudno.
Już nie mamy do nich sił.
No. Tak jak i do bel. Następnym razem chyba będziemy robić kostki.
No mniej roboty.
No, o wiele mniej.
To kto... O, wiem, co zrobimy. Do następnego filmiku może do robienia w kostki to weźmiemy jednego widza.
Uff,
To weźmiemy jednego widza, wiesz czemu?
no, czemu?
Będzie ładował kostki.
Ja będę ładował widłami.
Takimi?
Takimi nie, zwykłymi, ręcznymi.
No. Ale ja bym pojeżdżała, widz z tobą by ładowali. Na przykład.
No jak będzie jakiś taki...
Kostki.
No, ten, możecie się...
No ale podnieś.
Piszcie w komentarzach, kto będzie chciał.
Podnoś, podnoś. Jeszcze. No i prostuj. No. Pierwsza udana twoja belka. To ja nie podjeżdżam.
No.
Bo tam masz kawałek, mogę podjechać. Z tamtej strony musi być
Powoli.
na jedynce. Tylko...
Stój! Jezu! Lepiej zamknij burty.
Ale popchnąłbyś to jeszcze turem, ci powiem. Bo to wystaje przez burtę.
Dobra.
Jak pojedziemy, to to spadnie i tak. Wiesz o tym.
To będziesz jechał bardzo ostrożnie. Ile jest minut?
A nie wiem, wyłączył mi się stoper. 7. Chyba.
No to jeszcze jedną belkę załadujemy i będzie koniec odcinka.
Ładuj pan. No, my jakoś to pozwodzimy potem. Jak to weźmie dwie belki na tura i tak pojedzie, a z dwoma tak pojechał.
I ten.
Tylko żeby nie spadła, panie. Panie pies.
Kurde, ten case nie ma hamulców.
No myślisz, że ta twoja, ty... Myślisz, że ta twoja to te... nie ma? No, jak... I to, tego byś popchnął, tego jednego. On najbardziej przeszkadza, jak widać. No i to...
Nie, dobrze jest.
Dobra? Tylko żeby...
No, troszkę wystaje, ale to malutko.
No a ty weź dwie natura. A ja już jadę tym. Chyba że ty pojedziesz.
To ja pojadę, bo ty lepiej znasz się na tym. Ile tam minut?
No, 9. To będziemy się żegnać. My jakoś tu dojedziemy. O. My tu dojedziemy, a my się żegnamy.
No, my dojedziemy i w następnym odcinku będziemy tą łąkę orać. To cześć!